Siemanko. Opowiem wam dzisiaj taką pewną historię, która, no nie wiem, może się wydarzyła, może się nie wydarzyła. To jest taka historia, która mogła się tak naprawdę wydarzyć wszędzie, w każdym mieście, może u was, może u mnie. Taka urban legend tak zwana. Historia dotyczy, że był sobie pewien dość leniwy proboszcz. No i dostał on jakby odgórną propozycję, polecenie poprowadzenia lekcji religii w podstawówce. Na co on powiedział: religia w podstawówce? A na chuj mnie to. I se wykrakał. Także uważajcie, bo niektóre przeklęcia mają moc. Miłego dnia.